Sejm miał dziś normalnie pracować, ale los postanowił inaczej. Na mównicę weszli Marek Jakubiak i Zbigniew Bogucki, a atmosfera momentalnie zrobiła się gęsta. Donald Tusk najwyraźniej spodziewał się rutynowej przepychanki słownej, tymczasem dostał pokaz argumentów, ironii i sejmowego sprawdzam. Każde kolejne zdanie trafiało celniej niż dzwonek marszałka, a kamery uchwyciły moment, w którym polityczna temperatura zaczęła niebezpiecznie rosnąć, gdy Bogucki zapytał, czy Tusk jest na łańcuchu. Lecimy.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Premierze, Państwo Ministrowie, Wysoki Sejmie. Korzystając wedle precedencji z obecności Pana Marszałka i Pana Premiera i obecności całej Wysokiej Izby w tej sprawie, która budzi tak wielkie emocje, a dotyczy praw zwierząt, chciałem jeszcze słów kilka powiedzieć i też przedstawić, o co w tym głosowaniu, o co w tej sprawie w istocie chodzi. Szanowni Państwo, nie chodzi o dobro zwierząt, bo gdyby chodziło o dobro zwierząt, to zajęlibyśmy się projektem prezydenckim. Ale ten projekt prezydencki nie jest rozpoznawany i jest zaproszenie ze strony pana prezydenta do wszystkich państwa, bez względu na to, po której stronie sceny politycznej jesteście, żeby ten projekt przeprocedować i żeby on wszedł nie za rok, tylko może wejść za miesiąc. Chcecie to państwo zrobić czy nie? Odpowiedzcie sobie. Druga rzecz. Jakie były tego motywy? Wystarczy popatrzeć na wpisy pana premiera. Panie premierze, pana wpisy. Weto prezydenckie, ale jednocześnie inicjatywa ustawodawcza. Co pan premier wpisuje? I co ci psy zawiniły? Szanowny panie premierze, ja mógłbym zapytać dzisiaj, a co panu zawinili pacjenci, którzy nie mogą dostać się do lekarza? A co panu zawiniły dzieci, kobiety w ciąży, osoby starsze, których pan chce pozbawić tak naprawdę w większości darmowych leków? Co panu zawinili ci pracownicy sądów, którzy wywiesili tutaj transparent i proszą o podwyżki? Wreszcie, co panu zawinili pana wyborcy, że pan nie potrafił spełnić swoich obietnic? Panie premierze, co wszyscy ci ludzie panu zawinili? Kolejny wpis pana premiera. Pan premier na Instagramie także jest aktywny, więc pan premier powiedział tak. Weto prezydenta Nawrockiego wobec ustawy łańcuchowej nie mieści mi się w głowie. To już nie jest polityka, to jest zwykła podłość. A następnie pan, panie premierze, kilka dni później, 8 grudnia, mówi tak. Kochają psy i Polskę na łańcuchu. PiS, Nawrocki, Konfederacja. Czym to, panie premierze, jest, jak nie podłością? To nie jest podłość zwracać się do parlamentarzystów i mówić w taki sposób? A gdybym chciał być złośliwy, to bym zapytał, na czyim był pan łańcuchu kilkanaście czy kilka lat temu?
Na czyim łańcuchu pan wtedy był? Kiedy nazywano pana ich człowiekiem w Warszawie. Ruska propaganda. Kiedy pan mówił, że pan będzie pilnował, żeby razem z premierem Putinem nie sypać piachu w tryby, to po czyjej stronie pan był i na czyim pan był łańcuchu? I pan dzisiaj ma czelność do prezydenta Rzeczypospolitej, wybranego w wolnych, demokratycznych wyborach, przez to, że przegraliście, mówić o podłości? Panie premierze, naprawdę są granice. Kolejna rzecz, zwracam się także do pana marszałka. Zwracam się do pana marszałka, bo pan marszałek zdaje się chce stanąć w szranki, chce stanąć w szranki z panem premierem, kto będzie bardziej antyprezydencki, kto będzie bardziej antyobywatelski. Panie marszałku, pan ostatnio powiedział, walka nie zakończy się tak długo, jak prezydentem będzie Nawrocki, człowiek zbudowany z nacjonalistycznych obsesji. Prezydent Nawrocki jest zbudowany na idei wolnej, suwerennej, niepodległej, dumnej Polski. A pan, panie marszałku, jest zbudowany. Pan, panie marszałku, jest zbudowany na idei Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Nie ma pan prawa tak mówić do prezydenta. I dodam jeszcze, panie marszałku, że byli komuniści, którzy wierzyli w ideę komunizmu, utopijną, zgubną, przynoszącą tak naprawdę tylko zło i cierpienie. Ale pan do nich nie należał. Pan przystąpił do tak zwanej Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w okresie, kiedy nikt już w komunizm nie wierzył, bo to było działanie koniunkturalne, cyniczne i tak to należy ocenić. Mówił pan też, panie marszałku, będzie wet za wet, weto za weto. To jest propozycja współpracy, to jest wyciągnięta dłoń, to jest koncyliacyjne podejście do spraw Polaków. Panie marszałku, kiedy pan wygłaszał swoje orędzie, krótkie, zwięzłe, w tym orędziu nie padło słowo Polska, nie padło słowo ojczyzna, nie padło słowo Polacy, nie padło słowo patrioci. Pan mówił, że będzie pan reprezentował koalicję 13 grudnia. Pan jest marszałkiem Sejmu Rzeczypospolitej. Pan ma obowiązek reprezentować cały naród polski. Więc, panie marszałku, w imieniu pana prezydenta zachęcam do tego, żeby nie szukać marszałkowskiego weta, bo jego nie ma. Pan go nie znajdzie. Pan oczywiście może uskutecznić tą zamrażarkę marszałkowską. Może pan ją nawet owiązać łańcuchem.
Ale przyjdzie taki czas, że te projekty wrócą i te dobre projekty dla Polaków, dla Polski będą procedowane, bo pana obowiązkiem, panie marszałku, jest to, żeby Wysokiej Izbie, pana kolegom i koleżankom dzisiejszej opozycji poddać pod głosowanie, a nie decydować jednoosobowo, czy dany projekt będzie rozpoznawany, czy nie. Bo pan nie jest tak umocowany jako marszałek, natomiast weto prezydenta ma swoje źródło w konstytucji. Taka zasadnicza różnica, panie marszałku. I jeszcze jedna rzecz, panie marszałku. Ja cenię każdą osobę, która jest w tej Wysokiej Izbie, także jak i w Senacie. Państwo możecie się śmiać i to jest wyraz waszego braku szacunku, ale mnie to nie zraża, żeby państwa szanować. Mnie to zupełnie nie zraża. I nie zraża prezydenta, żeby z szacunkiem podchodzić nawet do tych, którzy mówią nieprawdę, którzy kłamią, którzy obrzucają obelgami, którzy krzyczą i którzy wyśmiewają. Dla was także mamy szacunek. Jeżeli odpowiecie tym szacunkiem, to Polska może wyglądać lepiej. To Polska może naprawdę wyglądać lepiej. Wystarczy odpowiedzieć szacunkiem. Więc, panie marszałku, zamiast wet za wet, współpraca. Zamiast weta marszałkowskiego, którego pan szuka, poddawanie pod decyzję Wysokiej Izby, pod głosowanie. Myślę, że to jest ścieżka demokracji, prawdziwej demokracji, nie demokracji ludowej czy demokracji walczącej. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, procedujemy ustawę, która ma ulżyć Polakom. Tylko pytanie brzmi, czy aby na pewno? Czy aby na pewno najdroższy prąd w Europie jest czymś, z czym powinniśmy się pogodzić? Czy powodem tych wysokich cen jest dobra wola dzisiejszych możnowładców Rzeczypospolitej, czy też po prostu zwyczajnie wplątanie się w jakieś zielone łady, które Polskę, która oparta jest o 70% karbonu, czyli węgla, naszego narodowego skarbu, czy wplątanie się w ten cały układ jest dla Polski rozwiązaniem? Czy to jest aby dobre? Czy ciepło z węgla dzisiaj filtrowanego podczas spalania do tego stopnia, że nie przynosi żadnych praktycznie skutków ubocznych, jest porównywalne z gazem? Czy aby na pewno sekowanie tego wszystkiego i nagminne walczenie z polskim złotem jest dla Polski dobre? Otóż, proszę Państwa, mam dla Państwa złą odpowiedź na te wszystkie retoryczne pytania. Proszę Państwa, dzisiejsza ustawa w ogóle o energii elektrycznej i cenach w istocie nie mówi. Ta ustawa jest dlatego, że są wybory w maju. I dlatego też postanowiono zawiesić nam te podatki nowe, to nowe opłaty dla przedsiębiorców, dla obywateli i dla samorządów, po to, żeby nie było zadymy przed majowymi wyborami. Oczywiście przez przypadek Międzynarodowy Fundusz Walutowy również wskazał, że nowe podatki, które trzeba wprowadzić, będą od jesieni przyszłego roku. Oczywiście również nadmierny deficyt przez Unię tak bardzo nietolerowany będzie tolerowany do jesieni przyszłego roku, proszę państwa. Więc co by nie powiedzieć, chcę Polakom powiedzieć jedną rzecz. Nie dajcie się państwo zwieść w te wszystkie dyrdymały polegające na tym, że przez parę miesięcy będziemy mieli taniej, a potem będzie lepiej. No nie. Ma być tak, jak jest dzisiaj do wyborów majowych, a po majowych wyborach nawet potop. Więc szczerze powiem, majowe wybory, proszę państwa, są dowodem na to, jak takie sytuacje będą miały miejsce w Polsce. Wybory musimy wygrać.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Jestem przeciwny, tutaj nie ma co ogłaszać przerwy, tutaj powinna być natychmiast informacja na temat tego, co dzieje się w kwestii bezpieczeństwa polskich pacjentów, bo tak, wykorzystują dane medyczne profesora Cenckiewicza, a w tym czasie polscy pacjenci, polskie pacjentki są narażone na śmiertelne niebezpieczeństwo. W Bielsku-Białej kobieta zmarła na porodówce, bo nie było tam ginekologa. Gdzie jesteście dzisiaj, feministki, które krzyczałyście, brałyście na sztandary każdą śmierć, cynicznie oskarżaliście rząd Prawa i Sprawiedliwości? Gdzie dzisiaj jesteście? Ja państwu powiem, gdzie one dzisiaj są. Są dzisiaj w rządzie. Tam siedzi pani minister, minister zdrowia, która chce likwidować oddziały porodowe i chce, żeby Polki rodziły na SOR-ach, drodzy państwo. Wy chcecie, żeby to, co stało się w Bielsku-Białej, działo się w każdym szpitalu w całej Polsce. Zajmujecie się losem piesków, które mogą mieć za małe kojce, a polskie pacjentki narażacie na śmiertelne niebezpieczeństwo. Proszę o natychmiastową informację minister zdrowia w tej sprawie i wycofanie się z tego skandalicznego planu likwidacji porodówek.
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek.
Po tym wystąpieniu jedno było pewne: w Sejmie nie wszyscy wyszli z tej wymiany na tym samym poziomie ciśnienia. Jakubiak i Bogucki mówili konkretnie, bez krzyku, a mimo to każde zdanie brzmiało jak kolejne wbicie szpilki. Im bardziej próbowano to zbyć, tym wyraźniej było widać irytację po drugiej stronie. Zamiast kontrargumentów nerwowe reakcje. Zamiast ripost coraz większe napięcie. Czy Tusk się zagotował? Tego oficjalnie nikt nie przyzna, ale sejmowe kuluary już huczą. Jedno jest pewne, to wystąpienie długo będzie krążyć w sieci jako przykład, że czasem nie trzeba podnosić głosu, żeby wywołać polityczny wrzątek. A widzowie? Dostali dokładnie to, co lubią najbardziej, sejmową dramaturgię w najlepszym wydaniu.